Starasz się troskliwie, moja dobra córko, o znalezienie największego dobra. Ale tak naprawdę to ono jest w tobie i trzyma cię rozciągniętą na obnażonym krzyżu, dając ci siłę, by znieść nieznośną mękę i obdarza cię miłością, byś mogła kochać. Nawet w sposób przepełniony goryczą miłość. Stąd twój lęk, spowodowany tym, że widzisz utratę dobra i odczuwasz niesmak, który jest tym bardziej zbędny. Zauważasz tego. Im jest ono bliższe ciebie i im mocniej z tobą związane, zbędne jest również twoje martwienie się o to, co ciebie czeka. Przecież obecny stan jest już ukrzyżowaniem z miłości.